niezadbanowanej władzy właśnie wybrania czegoś jest całkowicie absurdalne, bo my dobrze, że, znaczy powiem tak, że zdanie czy odwołanie wolności do faktów całkowicie przypadkowych, pan jako psycholog się chyba z tym zgodzi, to jest czymś kompletnie absurdalnym z psychologicznego punktu widzenia. Znaczy postulat jest absurdalny, a i nie ma czegoś takiego. Nie ma czegoś takiego. Więc to, co my nazywamy swobodą wyboru, podlega oczywiście rozmaitym i czynnikom, i ograniczeniom i dopiero na tym tle można tę kwestię rozsądnie rozważać. No to nie jest tutaj miejsce na rozważanie problemów teologicznych, ale wydaje się, że to klasyczne pojęcie wolności woli, które nie było zresztą znane Grekom, jest pochodzenia chrześcijańskiego i to jest przypisywanie ludziom pewnego ułamka, jeśli tak można powiedzieć, atrybutów boskich, bo Bóg jest absolutnie wolny. Też nie bardzo wiadomo, co to znaczy. Filozofowie i teologowie mają olbrzymie kłopoty. No ale to jest takie założenie teologiczne na temat Boga. No i człowiek jako to imago Dei, czyli obraz Boga, też powinien coś takiego posiadać. Jeżeli jednak Państwo sobie pominiemy te wszystkie filozoficzne spekulacje, które nie mają większego zresztą znaczenia dla praktyki, no to rozważając sprawę wolności człowieka, no warto skorzystać z takiego starego rozróżnienia, które było dobrze znane, to trzeba też czasem przypominać. To była tak zwana wolność od czegoś, czyli wolność negatywna, powiedzmy sobie, czyli to jest jakby niezależność od czynników zewnętrznych i wolność pozytywna do czegoś, prawda, czyli wolność kierowania swoim postępowaniem. Paradygmatyczne ujęcie można znaleźć w prawie karnym. Ci, prawda, którzy znają prawo karne, wiedzą, że są pewne subtelności, czasem się mówi o braku winy, czasem się mówi tylko o braku odpowiedzialności, ale to są już dalsze sprawy. Otóż nie podlega karze, nie odpowiada prawnie ten, kto nie mógł pokierować swoim postępowaniem. Znaczy tu ja pomijam.
W tej chwili te momenty psychologiczne, prawda? A więc to był na przykład przymuszony do czegoś w sposób nieotwarty, znajdował się w stanie, znaczy działał w tak zwanej obronie koniecznej i tak dalej. Także to prawnikom te rzeczy są bardzo dobrze znane. Proszę Państwa, co jest ważne, bo to żeby zdać sobie sprawę, że powiem tak, ludzkie przestrzenie wolności nie tyle są w konflikcie, ale muszą być w konflikcie. Nie ma na to rady, prawda? No, weźmy przykład, który będzie jutro dyskutowany. Są wierzący i niewierzący ludzie. Są mniejszości narodowe na przykład, mniejszości obyczajowe, mniejszości seksualne. Otóż formalnie rzecz biorąc, każdy człowiek jest wolny w jakimś, prawda, sensie, ale przestrzeń tej wolności, a te przestrzenie wolności na siebie zachodzą i nie tylko zachodzą w sposób bezkonfliktowy, ale wręcz przeciwnie, w sposób konfliktowy. To teraz demokratyczny ład społeczny między innymi na tym polega i tu jest rola państwa, że musi wytyczyć granice pomiędzy, czy uzgodnić przestrzenie wolności indywidualnych tak, aby one były minimalnie skonfliktowane ze sobą. Minimalnie skonfliktowane. Całkowicie tego się nie da zrobić. Ja niestety nie mogę jutro uczestniczyć w tej dyskusji, ale na zakończenie pozwolę sobie podać przykład, który pasowałby właśnie do jutrzejszej dyskusji, a jest przykładem aktualnym. Sprawa krzyża w Sejmie. Jak argument, dzisiaj podano argumentację ze strony episkopatu i ta argumentacja przedstawiona przez rzecznika episkopatu księdza Krocha jest następująca. Konstytucja przewiduje możliwość, on tak to powiedział, obecności symboli religijnych w przestrzeni publicznej, a więc z tego wynika, że krzyż może wisieć, a wisi na zasadzie aplikacji konstytucji. Jak się, proszę Państwa, teraz analizuje, to to jest wypowiedź, która jest po prostu absurdalna.
Kolejne rozszerzenie definicji.
Ona jest absurdalna, ale ona jest tak właśnie, to polega na niezrozumieniu istoty problemu. Istota problemu polega na tym, że Chcę sobie tego nie życzą. Tak, czy uważają z takich czy innych powodów, to mogą być także ludzie wierzący i są tacy, którzy uważają, że krzyżów sobie nie. I dalej, proszę Państwa, na każdym kroku niemalże w Polsce w prawach światopoglądowych, sprawach światopoglądowych, gdzie taka oficjalna argumentacja kościelna i podzielana niestety przez władze państwowe jest tego rodzaju, że respektowanie praw mniejszości narusza prawa większości. I to jest właśnie fundamentalny błąd naszego systemu politycznego, bo można powiedzieć tak, a co komu szkodzi na przykład krzyż? Formalnie nikomu nie szkodzi. Ale jakie są tego konsekwencje? Już naprawdę na koniec. W wywiadzie rzece, którą przeprowadzał ksiądz Andrzej Kłoczowski kiedyś, ze znanym dominikaninem, ojcem Badynim, to był taki sędziwy zakonnik, dużo prawie lat, bardzo takiej znanej rodziny, jego chyba dziad był ministrem, czy premierem chyba rządu austriackiego, znaczy tego za czasów cesarstwa. Opowiadał taką historię, że dla zabawy, dla kawału właściwie postanowili ochrzcić małą Żydówkę. I wrzucili ją do wanny. Ona oczywiście się broniła. I on opowiadał, no i dusza jej została zbawiona i uciechy było co niemiara. Prawda? Ale proszę Państwa, jeżeli mówi tak w końcu poważny człowiek u schyłku swego życia, no to to pokazuje, jak głębokie niezrozumienie jest tego właśnie w społeczeństwie i Kościele polskim. Więc jest tu nad czym debatować. Najważniejsza kwestia, która stoi przed władzami państwowymi, które udają, że tego nie widzą, to jest właśnie ta, jak wytyczyć czy uzgodnić z minimalną konfliktowością, bo wyeliminować się tego nie da, granice pomiędzy wolnościami indywidualnymi. To jest realny problem, który w Polsce, powiedziałbym, jest nawet jednym z problemów, z najważniejszych problemów polityczno-społecznych, no, ponieważ tam, gdzie próbuje się to obchodzić, w życie społeczne wkrada się po prostu fałsz. Wkrada się po prostu fałsz. I tego fałszu jest u nas w tych właśnie kwestiach wolności obywatelskich bardzo wiele. To dziękuję.
Ja tylko chciałem powiedzieć, że była taka historia chyba za pontyfikatu Leona XIII pod koniec XIX wieku, że w żydowskiej rodzinie była chrześcijańska służąca, która po kryjomu ochrzciła dziecko żydowskie. I jako że to było na terenie pod jurysdykcją papieską, to dziecko
O tym, że nie ma czegoś takiego jak wolność absolutna. To jest pojęcie wewnętrznie sprzeczne. To nie jest tak, że takie coś istnieje, że ktoś z nas mógłby być wolny w ten sposób. Oczywiście czasem takie pytanie sobie zadajemy, ono jest w gruncie rzeczy dość naiwne, natomiast prowadzi do ciekawych rozważań o tym, co naszą wolność ogranicza. Ja podzieliłam te ograniczenia na dwie grupy. Pierwsza z nich jest związana z samym człowiekiem, jednostką, druga z jego otoczeniem zewnętrznym człowieka. To też wydaje się dość banalne, natomiast wolność absolutna jest niemożliwa między innymi dlatego, że jesteśmy ludźmi. Jesteśmy organizmami biologicznymi, które razem ze swoją anatomią, ze swoją psychologią mają pewne określone cechy, określone możliwości i ograniczenia. Nie możemy latać bez używania urządzeń, nie potrafimy oddychać pod wodą. To też jest element naszego bycia człowiekiem, tego jak wyewoluowaliśmy. Ze strony jednostki istnieją również takie ograniczenia dotyczące jej osobistego rozwoju, czyli jakim wpływom podlega, jak jest wychowana, w związku z tym, co myśli, jak reaguje, jak przeżywa swój świat, to w jaki sposób wykorzystuje swoje możliwości. To wszystko mamy nabyte w trakcie wychowania. Część rzeczy dziedziczymy. Można dyskutować, czy inteligencja jest dziedziczona, czy nabyta, czy zmienialna, no ale umówmy się, że na potrzeby tej dyskusji nie będziemy wkraczać w takie kwestie, prawda? To też jakoś nas ogranicza. Większe możliwości, większą wolność ma osoba, która jest bardziej inteligentna od osoby, która jest mniej. To też wydaje się dość oczywiste. Jak myślałam o tym, to przypomniała mi się również taka anegdota Z ćwiczeń dotyczących testów osobowości, które tutaj w trakcie studiów na Uniwersytecie Jagiellońskim w Krakowie miałam okazję odbyć i pani doktor tłumaczyła nam, co kieruje ludzkim postępowaniem. Zadała oczywiście grupie pytanie, bo ćwiczenia były prowadzone metodą symulacyjnymi, co nami kieruje. No, my tutaj, ambitna grupa, odpowiedzieliśmy, że no po pierwsze emocje, a po drugie motywację, bo po takim kursie już byliśmy. Nikt z nas nie wpadł na jeszcze jedną rzecz, na co pani doktor nam zwróciła uwagę. Ja będę to kilkakrotnie podkreślać w trakcie swojej wypowiedzi, że tym, co jeszcze decyduje o wyborach człowieka i jego decyzjach, jest jego hierarchia, jego system wartości. To nie wydaje się takie oczywiste. Kiedy spotykamy się w gronie ateistów, w gronie osób niewierzących czy agnostyków, słowo system wartości wydaje się, zastanawiałam się, czy go używać. Ale również ono w tym kontekście jest ważne. Druga grupa ograniczeń związana jest z otoczeniem jednostki. Pierwsza z tych pierwszych takich czynników to są ograniczenia fizyczne, przyszły mi do głowy prawa grawitacji. Że jednostka stojąc na 11 piętrze budynku ma dość ograniczoną możliwość wyboru. Sprowadza się ona do wyboru, czy skacze, czy nie skacze. Natomiast nie ma już możliwości wybrania, czy poleci, czy spadnie na dół. Prawa fizyki ją ograniczają. Nie ma wolności absolutnej. Jak również kwestie społeczne, czyli to, czy w jakiej rodzinie się wychowaliśmy, jaką presję ona na nas wywiera, tradycja i to państwo, o którym tutaj dzisiaj mówimy. Państwo i jego narzędzie wpływu na jednostkę, czyli